Tomasz Schchard, zagrał tą, tą, tą rolę tak dobrze, że obecnie jest uważany za przemocowca i spotyka się z bardzo dużym hejtem odnośnie swojej osoby po tym, jak zagrał w tej roli.
Mhm.
I to jest strasznie, strasznie bolesne, że ludzie nie potrafią odróżnić tego, co się dzieje na ekranie i nie wiedzą, że to nie jest...
Mhm.
No bo wiesz, no ja, ja, ja w ogóle mam podejście takie do kina, że jak coś oglądam na ekranie, to dla mnie to nie jest prawda. Dopóki to nie jest oczywiście dokument, tak? No jeżeli ja widzę film w kinie, który się nazywa Uciekinier i gościu zaiwania przez cały kraj, uciekając przed graj, zgrają morderców, którzy na niego polują, dla rozrywki i uciechy widowni, to zakładam, że to nie jest prawda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że ten aktor nie jest faktycznie uczestnikiem programu, a ci mordercy, którzy mają twarze znanych aktorów albo i nie, to nie są prawdziwi myśliwi, którzy na niego polują, żeby go zabić.
Mhm.
Niestety mamy problem taki obecnie, <laughs> że bardzo dużo osób nie jest w stanie rozdzielić aktora od roli.